Nie no, kurna, no, z kobietami, no nie zdążymy, no. Halo? No cześć. Wiesz co, <laughs> nie mam bardzo czasu, bo no żonę zabieram na kolację romantyczną. No. No przecież dzisiaj walentynki, nie wiesz? No. Dobra, to na razie. No naprawdę nie mam czasu. No na razie. Na razie, cześć. Kurczę, no na bank nie zdążymy, no. Co ona tam przysnęła? Kochanie! Szybciej, rozumiesz? Bo nie zdążymy.
Kochanie, no nie denerwuj się, no robię, co mogę. O Jezu. O Jezu.
O! <laughs> Bujnęła się po tej grochówce.
Proszę, kochanie.
Ale dziś ciężkie warunki drogowe, co? Kochanie, ale jesteśmy w końcu, zobacz. <laughs> Zapraszam cię na romantyczną kolację.
A gdzie? A gdzie nasz syn?
A wyjęłaś go wczoraj z bagażnika? Nie mogę otworzyć.
O, jest nasz syneczek.
Nie, jest nasz syn! <laughs>
Jak tu pięknie.
No naprawdę pięknie, wiesz co? Pięknie, że żeśmy trafili tutaj. Jest ktoś? Może.
Czego? Znaczy, słucham?
Dzień dobry. Chcieliśmy stolik dla dwóch osób i mojej żony.
Tam niech idą. Stolik w rogu, niech tam się rozbierają, niech siadają. Tutaj karty menu. Niech se wybierają. Zamówią i przygotuję.
Dziękujemy bardzo. Dziękujemy.
O Jezu. Znowu klienci.
Ale miła obsługa tutaj. Chodźcie do stolika. Ale... O!
Służę. W czym mogę pomóc? Cóż mogę podać?
Zamówilibyśmy może polędwiczki w sosie grzybowym.
Tak.
Prawda? Super.
Oczywiście, ale nie ma.
O, to może zamówimy... O, właśnie. Warkocz z karkówki z grilla w kapuście.
Oczywiście, według życzenia, ale nie dzisiaj.
O.
A to może...
To może ja przyrządzę coś specjalnego, takie danie niespodzianka z zeszłotygodniowych resztek.
O, <laughs> fajnie. Super, niespodzianka. Lubimy niespodzianki. A jeszcze mam ogromną prośbę.
Słucham.
Dzisiaj są walentynki. Może mógłby pan zapalić świecę?
Mógłbym, oczywiście.
Aha. O, i załatwione.
<laughs> Proszę bardzo.
Dziękujemy serdecznie.
Za chwilę wracam.
Oczywiście.
Mamo, a to prawda, że bocian przynosi dzieci?
Ależ tak, syneczku.
Tak? A święty Mikołaj prezenty daje też dzieciom na święta?
Tak, kochanie.
Tak. A prawda, że to mamusia musi sprzątać w domu, robić zakupy i no takie tam inne rzeczy też?
Tak.
Tak, mamusiu?
To prawda, synku, wszystko prawda.
Wszystko. To po co my w ogóle tego ojca trzymamy w domu?
Bo ma samochód.
A. A tato, bo ja tam z kolegami się na święto Halloweenu mówiłem. Mogę iść?
Nie, nawet nie ma mowy. Posłuchaj, my pochodzimy z bardzo patriotycznej rodziny, rozumiesz? A to nie jest polskie święto. Koniec i basta.
Ale tato, no wszyscy moi koledzy przecież chodzą na to święto Halloween. No weź, no proszę.
Oj, Steven, uspokój się!
A mamo, a dlaczego moja koleżanka z klasy ma na imię Róża?
Oj, synku, bo jej mama bardzo lubiła róże.
Bo wiesz, no, tak się kurde zastanawiam, dlaczego mam na drugie imię Wacek? A tato, a kto to jest mężczyzna?
No słuchaj, synuś, mężczyzna to ktoś, kto kocha bezwarunkowo, kto troszczy się o ciebie i ciebie kocha.
To ja już wiem, to jak dorosnę, to będę takim mężczyzną jak mamusia. Mamusiu, a jak poznałaś tatusia?
Dzięki nowoczesnej technologii.
A, przez internet?
Nie, synku, test DNA.
Proszę bardzo, do koryta, do stołu podano.
Dziękujemy bardzo.
Bardzo proszę.
Dziękujemy.
Bardzo proszę.
Dziękuję.
Ale super tak. A przepraszam, czy to aby nie za gorące jest?
Nie, akurat.
<laughs> To dobrze, dziękuję. Kochanie, a co ci tak słabo to jedzenie idzie?
Bo wiesz, mam taką dużą pupę, a takie małe piersi.
Wiesz co? To ja może coś ci poradzę. Między piersiami pocieraj papierem toaletowym.
A to pomoże?
No na pupę pomogło.
Ale kochanie, no powiedz mi, za co właściwie ty mnie kochasz? Za moją piękną buzię, czy piękną figurę?
Za poczucie humoru.
Kochanie, ale się najadłem. Kochanie, ale jesteś wspaniała. Wiesz, że cię kocham. Jesteś całym moim światem.
Oj, dobra, już dobra, nie kłam. Zapłacę rachunek.
Ej, hola hola. Smakowało?
Dupy nie urywa. Cierpliwości.